Hejka, kochani. Dzisiaj y, zadzwonię do mamy i się spytałem, czy będę mogła przetestować lody chmurki. Czyli lody Wersow, nowa nowość, y, czyli te lody takie fajne. Ale muszę zadzwonić do mamy i się jej spytać. Zaczynamy. Dzwonimy, patrzcie. Aha, bo to ona wzięła inny telefon, dobra. Dzwonimy na inny. I no ten to na pewno odbierze, bo to jest drugi telefon. Zaraz się jej spytamy, włączę właśnie głos. Czekajcie.
Halo?
Halo?
No cześć.
Cześć, mogę przetestować sobie lody chmurki? Nie mam już kataru, proszę.
Wysmarkaj najpierw porządnie nos.
Ale wysmarkałam.
Dobra, Emiśka, powoli, powoli. Powoli.
A gdzie one są?
Yy, poproś babcię, niech ci wyjmie z dolnej szuflady z zamrażarki.
Dobra, na razie.
Ale zanim, zanim zaczniesz jeść, to poczekaj pięć minut.
Dobra. Ale ja już czekam z godzinę.
Ale nie wyjęłaś ich, niech one chwilę poleżą na tym, na talerzu.
A, dobra. Dobra, na razie.
Żeby nie były takie zmrożone. No cześć.
Dobra, na razie.
Powoli, powoli.
Dobra, na razie. Jednak czasami z rodzicami rozmowy są stresujące. Proszę, pokazuję lody chmurki, które sobie kupiłam w Stokrotce. Jeśli wy już je testowaliście, napiszcie mi w komentarzach, czy wy, yy, czy wy jedliście te chmurki i te lody chmurki. Może, jak zostawicie pod tym filmem dwadzieścia łapek do góry, nagrywam kolejny odcinek i testuję nie lody chmurki, ale burzy. Wiecie, nigdy nie testowałam tych lodów, a może się okazać, gdzie... Gdzieś, że coś tam jest w tym składzie. E, prawdopodobnie to są tak, lody o smaku śmietankowo-waniliowym w białej czekoladzie z cukrem strzelającym. E, wa- wartość tego, co przeczytałam, to bardzo chyba dobre, ale muszę poczekać, bo najpierw miałam, kat- najpierw miałam katar, a potem chrypkę. Więc muszę jeść naprawdę powoli. Po prostu moja mama się tak o to martwi. Niby jest wiosna, a jednak brzydka pogoda. Uwaga, testujemy lody. No dobra, lody wyglądają spoko, ale nie wiem, czy wszystko zjem. Uwaga. Mmm. Dobre. Środek to tak trochę jak lody śnieżka w sumie, w tej kostce. Ale posypka jest pyszna. Strzelam tym cukrem się na dodatek. I te, bu, i te, bu, i te lody są Wersow.
Konsystencja bardzo pyszna, dobra i smakowita. Polecam. Mm. Polecam bardzo. Pyszne. Jeśli więcej chcecie takich odcinków, bo już zakończamy, musicie zostawić dużo łapek w górę. A jakby chociaż nawet pod tym filmem byście chociaż napisali komentarz przetestuj lody chmurki, to na pewno kupię. Jak będę miała czas. Bardzo bym się ucieszyła. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia w kolejnym filmie.